Gdybyś był całkowicie wolny w swoich wyborach, to jak wyglądałby twój przykładowy dzień? Co będziesz robić i jakie marzenia spełnisz, jeśli będziesz dysponować nieskrępowaną wolnością? Chwila refleksji i już zapewne wiesz, że nie wszystkie twoje wybory są całkowicie dobre i słuszne, bo zazwyczaj ingerują w wolną wolę innych osób i zakłócają porządek całego otaczającego nas środowiska. Nasza fałszywie pojmowana wolność w robieniu tego, na co mamy ochotę, doprowadziła do tego, co obecnie widzimy na naszej planecie. Doprowadziła do ton śmieci w lasach i oceanach, bo przecież jestem wolny i mogę pić i jeść kiedy chcę i z czego chcę. Doprowadziła do rzezi miliardów zwierząt miesięcznie na potrzeby konsumentów, którzy wolą wybrać na swoje śniadanie kanapkę z wędliną niż życie jednego zwierzęcia. Doprowadziła do nadużyć seksualnych i do handlu ludźmi, bo skoro mam wolną wolę i chcę seksu, to muszę go mieć za wszelką cenę. Doprowadziła do wyzysku ludzi, którzy pracują za grosze, bo przecież najważniejszy jest mój zysk. Doprowadziła do narzucania innym swojej wizji leczenia, chociażby w formie przymusowych szczepień poprzez zarządzenia i ustawy, bo przecież mój zysk finansowy lub mój strach przed zachorowaniem są ważniejsze niż czyjeś prawa do rozporządzania własnym ciałem i do samodzielnego decydowania o rodzaju terapii. Ilość przykładów wskazujących na naszą chęć uzurpowania sobie wolności w każdym działaniu bez przyjmowania do wiadomości konsekwencji z niego płynących jest przytłaczająca. Nie zdajemy sobie sprawy z faktu, że żądanie praw bez chęci wykonywania przynależnego nam obowiązku, jakim jest prawidłowe i korzystne dla wszystkich działanie, jest absurdem. Roszczenie sobie praw do bezwzględnej wolności jest tak nielogiczne, jak chęć dostawania wypłaty bez wykonywania pracy, czy jak żądanie szacunku od osób, które się znieważa. Życie pokazuje nam jasno granice naszej wolności. Jeśli rząd nakazuje nam pozostać w domu na kwarantannie, to musimy się temu rozporządzeniu poddać. Możemy wykrzykiwać hasła wolnościowe i myśleć, że żyjemy zgodnie z naszymi celami, ale prawda jest taka, że my co najwyżej mamy prawo wyboru miejsca, w którym będziemy robić to, co nam każą.
Skoro widzimy tak wiele oznak ograniczenia naszej wolności i naszych możliwości działania, to skąd biorą się w nas przekonania o rzekomo nieograniczonej wolności? Jako istoty duchowe mające teraz doświadczenie w tej materialnej rzeczywistości, odczuwamy coś, co jest naszym naturalnym stanem, ale w świecie transcendentalnym. W świecie absolutu nie działamy wbrew swojej duchowej naturze. Nie pragniemy niczego, co może skrzywdzić innych, więc nie są tam potrzebne prawa regulujące. Świat duchowy rządzi się najwyższym prawem, prawem miłości, który w doskonały sposób porządkuje życie. Utożsamiając się z ciałem, z materią, musimy podlegać prawu karmy, ponieważ tylko w ten sposób możemy odczuć skutki naszych dobrych i złych wyborów. Jeśli nadużyjemy swoją wolność do skrzywdzenia innych, to odbierzemy konsekwencje naszych szalonych decyzji w postaci cierpienia. Prawo karmy jest mechanizmem regulującym nasze szkodliwe działanie, tak byśmy mogli odczuć skutki wyszarpania wolności innym. Dzisiejsze społeczeństwo w dużej mierze cechuje postawa zdziwienia, która bierze się z niezrozumienia bądź nieakceptowania wiedzy o tym, jak nasze czyny wpływają na innych. Można by ją ująć w zdaniu znalezionym w internecie. Mój sąsiad jest niesamowity. Wiecie, o której do mnie wczoraj przyszedł? O trzeciej w nocy. On jest jakiś nienormalny. Dobrze, że jeszcze nie spałem, bo grałem na perkusji. Kwestię wolności i potrzeby jej regulacji warto zacząć od zadania sobie pytania, do czego chcę swoją wolność wykorzystać? Do nieograniczonego zadowalania swoich zachcianek? A czymże one są, jeśli nie błędnymi programami umysłu? Przecież dobrze wiemy, że umysł mordercy i złodzieja robi wszystko, żeby zyskać coś dla siebie, nawet kosztem mienia i życia innych. Ale czy zdajemy sobie sprawę, jak bardzo jesteśmy nieświadomi swojej morderczej i złodziejskiej natury? Co z tego, że chcemy być szczęśliwi, skoro robimy to kosztem szczęścia innych? I co z tego, że chcemy być wolni, skoro nie widzimy ograniczeń ciała i umysłu? Dostrzeżenie tych ograniczeń i regulujących praw karmy pozwoli nam lepiej zrozumieć, że spełnianie swoich życzeń, takich jak ładny dom, rodzina, wyjazd na wakacje, nie są dowodem naszej absolutnej wolności. Możliwość spełniania swoich pragnień bez zrozumienia konsekwencji, jakie ze sobą niosą, i bez posiadania fundamentalnych umiejętności odsuwania ich spełniania na dalszą przyszłość, jeśli wymagany jest wysiłek, poświęcenie i ograniczenie własnej wolności, są prostą drogą do frustracji. Frustracji, którą odczuwają miliony.
Dzisiejsze korporacje są doskonałym przykładem tego, że jesteśmy w niewoli. Stwierdzenie „na pana miejsce mamy dziesięciu chętnych” utrzymuje niejednego z nas w ryzach nielubianej pracy. Myślimy, że możemy robić to, co lubimy. Na przykład możemy pić, palić, kupować to, co nam się podoba. W rzeczywistości jesteśmy pod kontrolą zmysłów i umysłu. To one dyktują nam, co mamy robić. Spróbuj nie wypić kieliszka, jeśli twoje zmysły tego pożądają. Spróbuj poczuć się dobrze, jeśli nie możesz kupić wszystkiego, co ci się podoba. I spróbuj mieć dobry nastrój, kiedy zalewa cię smutek. Kto w twojej głowie zmusza cię do zrobienia czegokolwiek wbrew sobie i do zaspokajania niekończących się zachcianek? Czy naprawdę mówimy o wolności? Świat materialny stwarza nam pozory wolności, ubiera niewolnictwo w hasła wolnościowe i nawet nie dostrzegamy, że to, czego pragniemy, jest już wcześniej zapisanym programem. Gdzie nasza suwerenność, skoro mamy tyle nieuświadomionych zapisów karmicznych? Żądania umysłu i zmysłów są wcześniejszym zapisem karmy, twoją daiva karma, czyli przeznaczeniem, w tym sensie, że skoro kiedyś czegoś pragnąłeś, to teraz to pragnienie popycha cię w tym kierunku. Karma jest wypracowanym przez nas programem, który dzisiaj rządzi nami. Chyba że zreflektujemy się w porę, gdzie są drzwi ewakuacyjne. Drzwi otwierają się dla tych, którzy zmieniają świadomość. Nasza wolność rośnie wraz ze wzrostem naszej świadomości. Biorąc pod uwagę duchowe prawa i cele, zaczynamy dostrzegać coraz większy obszar rzeczywistości i zachowujemy się bardziej odpowiedzialnie. Im większe ograniczenia potrafimy postawić swoim zmysłom i żądaniom umysłu, tym większą wolność paradoksalnie możemy osiągnąć. Ograniczenia nie dotyczą celów czy cech, ale niekorzystnych zachowań, które zechcesz wyeliminować. Żeby osiągnąć sukces w szkole, trzeba czasem zrezygnować z zabawy i usiąść nad książkami. Żeby osiągnąć sukces w biznesie, trzeba czasami poświęcić wolne dni na zrobienie czegoś ważnego. Żeby być dobrym fachowcem w jakiejś dziedzinie, musimy poświęcić swój czas na wykształcenie odpowiednich umiejętności. Cel, jaki stoi za tymi ograniczeniami i dyscypliną, jest większy niż ten, który przyświeca ludziom siedzącym biernie przed telewizorem czy studentom idącym do pubu zamiast do biblioteki.
Ostatecznie wolność wyboru pracy jest większa dla kogoś z wykształceniem i z kwalifikacjami niż bez. Oczywiście nie chodzi tu tylko o wykształcenie wyższe, ale też i zawodowe. Zresztą nie musimy wystawiać od razu większych dział, żeby zauważyć brak naszej całkowitej wolności. Znajdźmy przykłady bardziej oczywiste. Czy jesteś w stanie nie pójść do toalety, gdy natura cię wzywa? Albo przeczytać tekst, jeśli nie chciało ci się uczyć czytania? Możesz prowadzić samochód bez strachu o przyłapanie, jeśli nie masz prawa jazdy? Możesz nie zapłacić w sklepie za towar i wyjść z nim pod pachą oraz wybrać sobie osobę, która cię pokocha? Za wszystkie rzeczy w tym świecie musimy płacić. Płacimy swoim czasem, uwagą i dobrowolnym częściowym zrzeczeniem się wolności. Wybierając coś, musimy zrezygnować z czegoś innego. Albo pragnę być całkowicie niezależny, albo chcę być odpowiedzialnym rodzicem. Albo jestem wolny i podróżuję po świecie, albo zaopiekuję się chorym ojcem. Warunkiem każdego zdrowego systemu wychowawczego, który jest w stanie wykształcić ludzi o wysokich kwalifikacjach etycznych, emocjonalnych i zawodowych, jest stworzenie granicy dla naszych nieskrępowanych zmysłów. Nikt nie będzie mi mówił, co mam robić. Kto to mówi? To są zdania dziecka. Dorosły, dojrzały człowiek wie, że droga do wolności wiedzie przez odpowiedzialność i refleksyjne działanie, a nie pod wpływem impulsów. Jeśli nie nauczymy się jeszcze w wieku dziecięcym, czym jest prawdziwa wolność, czyli umiejętność życia bez dyktatu zmysłów i umysłu, wtedy nasze możliwości odczuwania satysfakcji w życiu dramatycznie spadają. Nasza cywilizacja już od kilku pokoleń kładzie nacisk na tak zwane liberalne wychowanie dzieci, co sprowadza się do tego, że już od małego jesteśmy przyuczani do działania, którego motywem jest odczuwanie jak najprostszych przyjemności fizjologicznych. Jako dorośli nie mamy żadnego powodu, żeby podejmować się jakiegokolwiek wysiłku, który kojarzony jest z czymś nieprzyjemnym. Jaki sens ma dla nas praca, wysiłek, ograniczenie swoich potrzeb w ramach współpracy i jakaś niewyobrażalna przyjemność kiedyś, skoro mogę osiągnąć satysfakcję w tani i prosty sposób? Teraz. Rozmycie definicji wolności i sprowadzenie jej do pojęcia zaspokajania zachcianek bez wiedzy o wynikających z niej skutków sprawiło, że staliśmy się niewolnikami swoich zmysłów, ludźmi niepotrafiącymi współpracować z innymi, którzy przecież ograbiają nas z naszej nieskrępowanej wolności i którymi można łatwo manipulować, jeśli tylko obieca się nam zaspokajanie naszych podstawowych potrzeb.
Nie jesteśmy przygotowani na duży wysiłek, nie umiemy zaczekać na rezultat i nie potrafimy zaakceptować dyskomfortu, jeśli coś zaraz, najlepiej natychmiast, nie jest po naszej myśli. To są niezauważalne, a jednak ogromnie ważne zmiany, jakie dokonały się w nas pod wpływem fałszywie pojmowanej wolności, którą rzekomo zapewnia nam teraz obecny system. Dążenie w życiu do wolności dla samej wolności i uważanie jej za cel absolutny, do którego powinniśmy dążyć, jest zaprzeczeniem egzystencji. Nie jesteśmy całkowicie wolni, ponieważ to nie my jesteśmy źródłem wszystkiego i jak widać, to nie my ustalamy prawa. Zauważmy to. Opór i brak akceptacji jest marnotrawieniem energii, którą możemy zużyć na zadanie rozsądniejszych pytań. Na przykład takich jak: między czym mogę wybierać? Wedy dają doskonałe wskazówki nakierowujące nas w stronę duszy, bo tylko działanie z miłością jest furtką do prawdziwej wolności. Niestety to, co wielu ludzi uważa za działanie podyktowane miłością, wcale nią nie jest. Pod przykrywką filantropii, chęci leczenia czy utrzymania pokoju na świecie działają dzisiaj siły, których celem są olbrzymie finansowe zyski i nieograniczona władza małej części społeczeństwa. Wychodząc z fałszywej definicji wolności, wyciągamy fałszywe wnioski i nie potrafimy rozpoznać, czym kierują się ludzie, którzy o czymś mówią. To nie słowa i zapewnienie o dbaniu o naszą wolność są jej gwarancją. To nie obietnice zapełnionych sklepów, komfortu i socjalnych zabezpieczeń stanowią podstawę wolności, ale nasza umiejętność zdobywania satysfakcji wyższego rzędu. Twórcy systemu komunistycznego doskonale zdawali sobie sprawę z tego, że wpajając nam naukę o czerpaniu przyjemności tylko z cielesności i zaspokajania prostych potrzeb, wykształci się społeczeństwo łatwe do manipulacji i kontroli. Jeśli nie zostaniemy wyposażeni w umiejętności zdobywania satysfakcji wyższego rzędu, co wiąże się z dobrowolnymi ograniczeniami i nauką transformowania impulsów pochodzących ze zmysłów, będziemy skazani na czerpanie przyjemności tylko i wyłącznie na poziomie fizjologicznym lub umysłowym, ale nie duchowym. Szczęście, radość i spełnienie nie pochodzi z umysłu, ale z duszy. Droga do spełniania i wolności wiedzie poprzez naukę kontroli umysłu i zmysłów, a nie poprzez abstrakcyjnie pojmowaną wolność.
Nie mając wiedzy o karmie, o właściwym działaniu, stajemy się podatni na obietnice tych, którzy rozbudzają w nas potrzebę wolności i domagania się o wszystko. Każdy, kto w imię wolności zapewni nam dostęp do podstawowych potrzeb, nawet kosztem zabrania wolności na innych poziomach, staje się w naszych oczach wybawicielem, choć w rzeczywistości jest tyranem. Większa część społeczeństwa nie zdaje sobie sprawy, że manipulacja świadomością jest dzisiaj bardzo prosta. Wystarczy, że odpowiednie słowa i obrazy sączą się zewsząd i każdego dnia. Czy naprawdę uważamy, że wiemy wszystko i jesteśmy wolni, skoro jesteśmy prowadzeni na krótkiej smyczy? Wolność jest częścią naszej duchowej natury, ale ograniczając się do działania tylko w obrębie praw materii, jesteśmy poddani ogromnej kontroli. Im bardziej ufamy duchowym prawom i im bardziej dobrowolnie ograniczymy wolność swoich zmysłów, działając zgodnie z duchową nauką, tym większą wolność odzyskamy już tu i teraz, a nie tylko kiedyś po śmierci. Działając pod dyktando zniewolonych zmysłów i oszukanego umysłu, popieramy każde głupie działanie i każdy rząd, który nam coś obieca. Jesteśmy niewolnikami przekonanymi o swojej wolności, a możemy stać się istotami wolnymi, które umiejętnie przechodzą przez doświadczenie materialnego życia i ostatecznie odzyskują całkowicie swoją prawdziwą, duchową wolność.